Ta modyfikacja dodaje skrzydła do auta Ibishu Wigeon i w tym filmie wam ją pokażę. Więc cześć, witajcie, z tej strony Natek i witajcie w kolejnym filmie w BeamNG Drive. I jak widzicie teraz, to mam przy sobie volant CH Products Flight Sim Yoke do symulatorów lotniczych, dzięki któremu prowadzę ten samolot, więc <laughs> jest to naprawdę bardzo fajne, więc zobaczmy, jak łatwo będzie się tym dało wylądować. Pomyślałem, że wyląduję na autostradzie, gdzie będą jeździć inne auta, żeby było trochę trudniej. Trochę szkoda, że nie włączyłem sobie prędkościomierza. Lądujemy, ojej, coś. Dobra, no trochę się to auto zniszczyło, ale już to przednie koło nie skręca niestety. Spróbuję jeszcze raz, jeśli może przyniosę na inną mapę troszkę. I to auto jest, myślę, bardzo fajnie zrobione, ponieważ tutaj widać, jak te śmigła są zasilone tutaj od dołu auta, takimi gumkami albo taśmami, albo cokolwiek to jest. Z przedniej osoby zobaczmy, jak to wygląda. Nie ma jak lecieć do góry i na dół. Nie ma żadnego przycisku tutaj w środku. Więc zaraz tutaj znowu będę lądować, więc zmniejszę trochę moc. No, szybko lecę. No, chyba tak. Trochę lecę chyba za wolno, ponieważ nie mam za bardzo kontroli. Nie! A, nie! To już przeleciałem pod mostem, ale dobra, tutaj lądujemy. Trochę lecę chyba, ale... A! Trochę chyba twardo wylądowałem, ale dalej jadę. <laughs> Startuję tutaj jeszcze raz i na górę. Bardzo ładnie. Tutaj przylecę dalej pod tym mostem, który jest tutaj. Tak. Zobaczymy, czy zrobię takiego backflip to jest, czy co? Ale nie, chyba nie. Bo teraz ciągnąłem cały czas do siebie wolant, a samolot leciał po prostu pionowo do góry i już nie chciał bardziej lecieć do tyłu. A nie! Więc poczułem Włochy, bo tutaj jest lotnisko. To spróbuję polecieć, jakąś rundkę zrobić i wylądować jeszcze raz na lotnisku, więc no, wystartowałem tam, przyjechałem troszeczkę i już jestem w powietrzu, więc takiego długiego pasa na pewno nie potrzebuje ten samolot albo cokolwiek to jest, żeby wystartować. Ojej, ono drzwi nie ma. Dobra, tutaj przelecę dookoła tego zamku i się zaraz tutaj będę wracał. Trochę szkoda, że ten samolot nie ma klap. Dobra, ładnie, tutaj już się zbliżam i lądujemy. O! Bardzo ładnie teraz wylądowałem. I też ładnie wyhamowałem, więc naprawdę to działa bardzo, bardzo fajnie. Ale jeszcze jedną rzecz muszę przetestować. Czy ten samolot może podnieść inne auto? Wezmę tutaj jakieś takie malutkie autko, takie leciutkie. Nie wydaje mi się, że uda się tamtemu aucie podnieść o to, ale o, zaraz sprawdzę. Zobaczmy, czy się uda. I ten tył odpadł. Dalej on działa. Odpadł, ale dalej działa. Dobra, ja nie wiem, czy teraz temu się uda wystartować, ale spróbuję. Na pewno się udało zacząć jechać. Chyba jechałem troszeczkę za wolno.
A może teraz się uda? Tak trochę bokiem to auto jest, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. O! O! Dobra, lecę. A może jednak nie, <laughs> dobra. Jednak temu samolotowi albo aucie, albo cokolwiek to jest, nie da się przewozić innych ładunków niestety. Więc jestem na mapie American Roads i wiem, że tutaj jest taki bardzo fajny most, pod którym bym chciał spróbować przelecieć. Jak lecę, to dodam prędkościomierz, który pokazuje, jak szybko lecę względem ziemi. Tutaj prędkościomierz cyfrowej prędkości lotu. A! Spadłem 100 km na godzinę. 130 już zaczyna odrywać od ziemi. Myślę, że przydałoby się temu aucie trochę mocniejszy silnik. Może to później sprawdzę. No. A tutaj się zbliżam do tego mostu. Nie wiem, czy uda mi się pod nim przelecieć, ale tutaj on jest. I to, co jest z tym mostem fajne, to to, że tutaj będę musiał lecieć pod górkę, żeby móc pod nim przelecieć. Jeszcze muszę pamiętać o tym, żeby się zmieścić, nie wlecieć w most. I myślę, że mi się to uda. No właśnie. Kiedyś mi się udało tam przylecieć dużo większym samolotem. Się udało, bardzo fajnie. No ja teraz mogę tą ulicą lecieć. A, żebym tylko w tą górę nie wyleciał. Tutaj będzie kolejny most, pod którym mógłbym przelecieć. <laughs> Udało mi się nie wylecieć w tą górę. No, nie jest ten samolot zbyt stabilny. Nie, ojej, nie. <laughs> Hahaha. Normalnie, jakby tutaj auta jeździły, mógłbym tak nad nimi lecieć. To by na pewno bardzo fajnie wyglądało. Tak, i kliknąłem, żeby policja jeździła, więc na pewno tak. Policja mnie ściga, już się pokazało, pewnie dlatego, że jadę troszkę za szybko, zbyt, zbyt blisko tej ulicy, <laughs> więc będą próbować mnie gonić. Jestem pewien, że mnie nigdy nie dogonią. No i tutaj się bardzo zbliżyłem do tej ulicy. Tutaj się z autostrady zrobiła normalna ulica. Chyba prawie dotknąłem ziemi. Ciekawe, co kierowcy tych samochodów muszą sobie myśleć, że samolot tak leci nad nimi. Ojej, w tego prawie wleciałem. Mogę lecieć ulicą, tam gdzie są zakręty, tam mogę po prostu skręcać, się patrzeć, co się dzieje na ulicy. Tym samolotem się naprawdę bardzo łatwo lata. Dobra, więc dodałem nitro. I chyba lecę troszeczkę szybciej. No tak, 200 km na godzinę. Jeszcze spróbuję to drugie auto stawić na to i zobaczę, czy to nitro coś pomogło. Zobaczymy, czy teraz się uda. Nie wydaje mi się, ale to zobaczymy. O, lecę, lecę! Lecę! Wow! Naprawdę się udało. Nie spodziewałem się, że się uda. Lecę 140 km na godzinę i naprawdę się <laughs> udało. A nie, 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 nie. O, dobra. Prawie w to pole wleciałem. Chciałbym jeszcze przylecieć przez tamten most, przez który przyleciałem wcześniej, przed chwilą. Ej, ej, ej. Czemu się silnik wyłączył? Czemu się silnik wyłączył? Nie! Nie! Co się tam stało? Ojej, ja tam w drzewo wleciałem, ale chyba nic mi nie jest. A może jednak jest? Nie.
O, dobra, lecę. Miejmy nadzieję, że teraz mi się silnik nie zepsuje. Ten Pigeon nie mogę otworzyć. O to może <laughs> trochę zmniejszę opór powietrza albo coś, nie mam pojęcia. Bo jak na razie lecę, nie ma żadnego problemu. Wyżej by pasowało lecieć, ale dobra, dobrze jest. Tutaj skręcamy w lewo, nitro się przyda. Teraz tutaj się zbliżam do tego mostu. Raczej mi się to powinno udać, tylko żebym od góry nie zawadził. Dobra, auta inne jeszcze jeżdżą. O, udało się. Żebym tylko teraz był w stanie wylądować gdzieś. A nie, <laughs> nie udało się niestety. Dobra, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli tak, to się wam na pewno spodoba ten film, który wam się teraz pokazuje na ekranie. Więc jeżeli nie chcecie pominąć żadnych kolejnych filmów, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć!